Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. b b pięć kropka t v kropka p l.
Ja wiem, że się spotkamy niedługo, że, no, że to nie koniec świata, ale jednak mimo wszystko po prostu ja żyłam z tym człowiekiem przez prawie dwa miesiące. Yy, I, i po prostu zżyłam się z nim strasznie.
Marcin był tutaj jedną z najbliższych mi osób. No i na pewno będzie mi ciężko i smutno bez niego.
Spokojnie.
Ćwicz. Za tydzień się widzimy.
I powiedz Moni, Marcin!
Przyjazdu. Trzymaj się. To za krzyki, a wiesz, jaki jest charakter, to nie?
Ja też sorry, za tydzień się widzimy.
Dobra, no. Dawid, dobra, ja to czekam na ciebie. Ale no. No zobaczmy.
Marcin, mikrofon. A ją przepijemy.
No, no, pamiętaj, że ona pije tylko wódkę. Szczecin.
Marcin, powiedz Moni, żeby się nie złościła, bo do tego teledyski i takie tam.
Dobra, trzymaj.
Uważaj na siebie, cześć.
Mam mieszane uczucie, ale bardziej się cieszę.
Wdech i wydech.
Trzymajcie się.
Cześć. Marcin wyszedł niedawno. Puścił dom.
I zostałam sama w sypialni.
Ja będę następny. Ja wrócę.
Nie martw się.
No i ciężko jest, no. Nie ma go zaledwie godzinę, a już mi jego brakuje.
To widzisz, tak jest jak po prostu zaczynasz myśleć sercem, a nie rozumem.
No.
I uczucia biorą górę. To jest po prostu tragiczne, co się stało dzisiaj.
I co, princesa teraz będzie z nami tańczyła?
Dziwnie jak się poczuł, jak, jakbym wychodził z, tak no, ze złomą ten regulamin. Może inaczej by było jeszcze jak w nominacjach, nie? A, a inaczej jak tak po prostu wyszedł. A swędziała mnie ręka. Godek jest, przed chwilą zagodał. Albo na witanie, albo na żegnanie.
Klaudia mówi, bo wy zapominacie o tym, że to jest gra. Gra grą, ale tutaj też nie można, wiesz, z tymi ludźmi się żyje, no nie?
Właśnie, się zżyłaś, tak?
dzień co dzień i się zżyłam, no, gra.
dwadzieścia cztery na dobę gra. Dupa, nie gra.
Wiadomo, no, przyzwyczaiłam się do wiary, no ale w Wielkim Bracie, no taka jest gra, mogłam to być ja, mógłby to być ktokolwiek inny. Chyba przychodząc tutaj liczymy się z takimi rzeczami, prawda? Z takimi sytuacjami, z takimi zachowaniami.
Kończy się pomału.
Co?
Kończy się pomału.
Dobrze.
Gadek będą no i to miejsce dwa tygodnie.
Czekaj, ten i następny i koniec.
Hmm?
Ten następny i koniec.
Mhm.